Jaka jest miłość moja względem Pana Boga? Czy jestem gotowy na spotkanie z Nim? Czy płonę miłością, czy może jedynie kopcem? a może wręcz dzieje we mnie pustka, otchłań, yy, bez nadziei, bez miłości? Z Ewangelii według świętego Mateusza? Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie pana młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły za sobą oliwę. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się pan młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: Oto pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: Użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: Mogłoby i nam i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł pan młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną i drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu i pozostałe panny, prosząc: Panie, panie, otwórz nam! lecz On odpowiedział, Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. W dzisiejszej przepowieści Pan Jezus mówi o dziesięciu pannach, z których pięć jest roztropnych, mądrych i pięć jest nierozsądnych. One są po prostu głupie i tępe, są nieprzygotowane i są niekochające. Głupota i roztropność nawzajem przenikają się. Procentowo są równe jak chwast w pszenicy. To od nas zależy, co wybierzemy, jaka będzie nasza decyzja. Głupoto jest trwać w pustce, w niepo, nieposiadaniu, nieprzyjmowaniu tego, co daje ogień. A ogień dzisiejszych lamp przychodzi ze światłem i ciepłem miłości. Nie tyle miłości Boga do nas, której możemy być pewni, ale mojej miłości względem Niego? Jaka jest miłość moja względem Pana Boga? Czy jestem gotowy na spotkanie z nim? Czy płonę miłością? Czy może jedynie kopcę? A może wręcz sieje we mnie pustka, otchłań, yy, bez nadziei, bez miłości? Jaka jest moja miłość względem Pana Boga? Czy jestem rozsądny? Czy może głupi? Pokój i dobro. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał, udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.